Zakupiłam sobie kubek z lodem i dwa mleka, bananowe i czekoladowe. Podobno, że jak się doda mleko bananowe i czekoladowe do lodu, że po prostu niesamowicie pyszne, smaczne i w ogóle lepsza energia. Charlotte, first, which one we gonna add? Chocolate or banana?
Banana.
Pierwsze do naszej szklanki z lodem. Bananowe mleczko. Now we're gonna add some what? What are we gonna add? Chocolate?
Yum.
Oops. Zrobione, kochani, tak to wygląda. Ciekawe, czy to jest warte tego wszystkiego, czy nie. Bananowo-czekoladowa bomba energetyczna.